Dobra, to jedziemy.
Kolejny odcinek już trzeci, nie?
Kolejny, no, kolejny odcinek. Tuning samochodów za trzydzieści tysięcy.
Co chcesz zrobić z tym samochodem?
Stuningować, co? A jak sprzedam, to będę miał jeszcze więcej niż trzydzieści tysięcy.
Chcielibyście mieć takie autko, co?
Eee, nie, bo za chwilę będę grał, tylko muszę ten zrobić, jak to się nazywa? Eee, polepszyć samochód i już będziemy grali chyba w FIFA.
No ja miałem grać.
No ja nie jestem, bo do mnie kolega przyszedł, bo nie wiem czemu nawet do mnie, ja go nie zapraszałem, ale sam chciał przyjść.
Nie, moja mama mi kazała, bo powiedziała, że ona jedzie i ja bym miał gdzie zostać.
Pendruma, Penduruma. Czekaj, zobaczmy, czy możemy polepszyć szybkość, pancerz znaczy, na maksa. Hamulce nie można. A, to zostawimy sobie. Nie mogę, wydech. No, takie sobie zostawiłem. Hmm. Klatkę sobie zostawimy. Nie Hmm. Nie. Nie. Nie wiem, co zrobię. Zrobię sobie tatuaż taki fajny. Na plecy. Bo właśnie kosztuje trzydzieści tysięcy, czy tam trzy miliony, nie wiem.
Co? Tatuaż?
Zobaczę.
Czemu ty chcesz koniecznie wydać te trzydzieści tysięcy, które zarobiłeś?
Nie chcę koniecznie. Ja chcę mieć coś fajnego. A ten tatuaż jest bardzo fajny. On jest na całe plecy.
I tak nie będzie go widać, to po co?
Będzie go widać? Wiesz, jak ja teraz ciężko, często tutaj jeżdżę na plażę? Mam nawet specjalny strój na plażę. Ja to teraz może pojadę. A nie, teraz będziemy grali w FIFA.
No ja, ja chcę zagrać w G T A.
Nie.
Ten no?
Bo nie.
Bo ja chcę zagrać.
Ale nie.
Ale tak.
Nie.
Tak. Ty na plażę jedziesz.
Na, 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 na. Co?
Ale się zacięło, dobra. Ja chcę tatuaż za trzydzieści tysięcy. Ta, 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 ta.
Taki?
<laughs>
Taki tatuaż by pan chciał?
Maniek, jeśli byś zobaczył, jak ja wyglądam. Nie? Ale ekstra to wygląda. Proszę, nie śpiewaj tak! Nie, po, nie pokazuj nikomu tego. I nie mów, okej?
Czego?
Ja ci teraz pokażę.
Czego?
Kurde.
Ale to się nagrywa.
A no nie. Ile już jest minut? Nie, po, nie polepszyliśmy przecież samochodu, ale coś wam pokażę.
To jest dom Trevora? Ten były?
Ten były, tak. Ależ piękne plecy ja mam. Mm. Albo wiem, co powiem wam. Zapalicie fajeczkę? Czy nie? Teraz jeśli się wsłuchacie, będziecie coś słyszeć, więc... Backspace. Słuchajcie.
Czemu on jest otwarty? I nie zategowany?
No nie jest otwarte.
No ale nie jest ten.
Łodzio! Będę z tym tatuażem pływał, ale będzie fajnie, nie? Wszyscy pójdźmy do stajenki, do Jezusa i Panienki, przywitać Pana. <clears throat>
Zaparkuj tutaj. Oczywiście nie musisz.
Nie, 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 nie,
Wyjedź, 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 dawaj! Dawaj! A to ci się odnowi, czy nie?
nie. O, wyjechałem.
To ci się, od... to ci się odnowi, czy nie?
O, tak, ale będę musiał zapłacić za to, jak ja zniszczę. Pokazać ci coś? Będę pływał. Mam olbrzyma!
Co masz?
Czarny jeździec jedzie. Co ty powiedziałeś do Lowelego?
Co on powiedział?
Co ty powiedziałeś do Lowelego?
Gwiazdka, proszę państwa.
No i on tak powiedział.
Ma gwiazdkę, choć się nie boi. Tak mi mówi, ale to prawda.
Mówi, że dla niego pięć gwiazdek to pikuś. Ale czy to prawda?
No prawda.
No.
Trzy. Słuchajcie widzowie. Pięć gwiazdek to jest pikuś. Cztery gwiazdki tak średnio. Trzy gwiazdki najtrudniej, ale dwie gwiazdki i jedna też są trudne. Bo na pierwszej dużo szukają, choć łatwo można ich zgubić. Praktycznie trzydzieści policji jedzie za wami. No.
Już jedna na co wam jedzie. Dwie gwiazdki ma, proszę państwa.
Mój piękny tatuaż. Mój piękny tatuaż.
Nareszcie coś się szykuje. Ma dwie gwiazdki, proszę państwa.
Piękny tatuaż. Pa.
Policjanci wziął broń i czy będzie strzelał z minigana? On wziął tą broń, czy to będzie robić? Tak. Gliny już zdechły. Już po glinach. Ti, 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 ti. Gliny, co tutaj strzelacie do niego? Te gwiazdki. Najtrudniejsze. Jak to mówiłeś, musisz szybko zbierać więcej. A co jakiś karabin jest?
Ole mi strzelili!
Z czego?
Dobra, więc to będzie koniec.
Nie, bo na siódmym. Koniec. To się pożegnaj z nimi, wiesy.
Znaczy, czekajcie, czekaj, czekaj. Pamiętajcie, jeśli chcecie widzieć więcej jakichś odcinków, napiszcie w komentarzach, a ja nie będę pisał, bo nie mam Facebooka. Ale dobra. Ale wam pokażę jedno.
I lajkujcie.
Lajkujcie, piszcie komentarze.
Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie.
No, a najwięcej, najwięcej róbcie tego. Nawet tak.
I wiesz, jeszcze te.
Tak. Tak. I tak. Dobra.
I taniec.
Inaczej będzie.
Taniec zrób.
A. I jeszcze oczywiście taniec. Chłod. Ołda. No, a zakończymy ten odcinek.
Czymś mocnym.
Chwila, nie, musi... Nie, poje, pojedziemy po helikopter, wyjdziemy na najwyższy budynek i zrobimy coś.
Wiecie co, proszę państwa?
Ale zostawiłem aż tam mój ten...
Zgubiłeś trzy gwiazdki.
Dzieciątko żłobie! Zgubiłem trzy gwiazdki. Dzieciątko żłobie. Nie, bo mnie zabili przecież.
A no jo.
Zabili mnie. Oje. Mhm. Hehehe. K M P L. K M P L.
A czemu auta nie bierzesz?
K M P L. Bo nie chce mi się biec. K M P L.
Bo nie chcę ci się biec. A co robisz?
Idę.
Czekaj, czekaj, patrz. Jak się po cichu zabija ludzi. Patrz.
Dwie naraz dostały.
Co?
Gwiazdkę, uciekaj.
Ale ty nagrywaj to.
A nie nagrywam? Poczekaj, sobie wezmę.
No ale wyżej trochę. To mi ją pożycz.
Co mam powiedzieć?
Nie ty!
Ha.
Dobra. I jeszcze mnie przejechał. Dobra. Cudny tatuaż wywala gościa. I jedziemy.
Tatuaż gościa wala?
Ej, Simon chce ten samochód, serio? A niech Simon, Simon się wali w łeb. Wysadzę ten samochód, bo wtedy gliny mnie. Ej, ktoś u mnie na sesji jeździ czołgiem, bez jaj. A ja dostałem trzydzieści rzeczy.
Pokaż mi, jak czołgi wyglądają. Jest twoja sesja.
Z mojej sesji, a nie z twoja sesja.
A no jo. Mi się pomyliło się powiedzieć twoja. No co te gliny robią? No to się jeździć się da. Nawet pokazywać czołgów się nie da. Komuś.
Ale ja ci nie chciałem.
O.
A mi ząb wypadł. Sobie go wyrwałem.
Ale jak na serio czy w G T A?
W prawdziwym życiu. Wyrwałem sobie na, na siłę ząb.
Aha.
Czujesz to? Nie chciał mi wyjść? Nie? No to go złapałem i pociągnąłem.
No.
Pociągnąłem go z całej siły. Aż się urwał.
Urwał. Urwał. I tu się chyba na mudlińską dzielnicę jedzie.
Yy, jakby widzowie chcecie skończyć odcinek, ja będę kończył tak, że będę spał. Nie dokończę. Zobac zobaczycie, jak skończ będę kończył każdy odcinek. Może, może jak będę kończył każdy odcinek. Hmm. Czy są helki? Oczywiście, te najlepsze. Ale musimy się pozbyć samochodu. Więc zrobimy tak. Zrobimy tak. Tak. Jeśli wpadło do wody, to jest dobrze, a jeśli nadal tam stoi, a wpadło do wody i się trochę podpaliło. Dobra. Nie, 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 nie.
Gwiazdkę. Uciekaj i się bój, bo masz gwiazdkę. Najgorsze, co się mogło spotkać, masz gwiazdkę.
Patrz.
To są... Co to jest?
Łocio!
Uuu, działko ma. Jaki ty.
Ło!
Jaki fajne.
Jedziemy na najwyższy, lecimy na najwyższy budynek.
Po co strzelasz?
I wtedy kabum zrobimy.
Albo nie, ten. Helikopter zrób kabum, a siebie zostaw. Siebie walniesz.
Nie, siebie zabiję.
No nie, siebie skocz. Skoczysz z tego. Co?
No, wiesz co ja chcę zrobić w ogóle?
Co?
Nie. No właśnie, no to zobaczysz.
Skocz, będzie fajnie.
Ale ja coś chcę zrobić innego niż ty myślisz. Tutaj macie pięknie starania kontra Straina. I nie wiem czemu tutaj helikopter mnie goni. Ktoś ma chyba trzy gwiazdki i został tutaj helikopter. Ale dobra, zdejmiemy go na luziku. Zdejmiemy, zdejmiemy na luziku mu śmigła. No a w tym czasie będziemy z najwyższego budynku, w ogóle z najwyższej rzeczy w G T A, zrobimy coś. Dobra. Drodzy widzo-, widzowie, takie pożegnanie będzie najlepsze. Tylko nie wiem, czy z której strony on to zrobi. Muszę tylko tak się jakoś ustać. Nie! O kurde no.
Jak spadnie? Leci w dół, leci w dół.
No łote.
Człowiek leci, leci w dół.
Nie mam, nie ma spadochronu, a jakoś lecę. A dobra.
Co ty też odwalił? Człowieku, ty miałeś się zabić, nie pamiętasz?
No wiem, no właśnie, ale mi się nie udało. Dobra. I tym akcentem
Kończymy.
kończymy. Bum!